Taka kontrola nie zaszkodzi. No, tylko że są duże kolejki, nie każdy sobie pozwoli na czas.
Nie wiedziałem nawet, że jest taka akcja, no i akurat byłem po drodze. Pierwszy raz się można sprawdzić.
Nic wiele się mi nie dzieje, ale chcę skontrolować, bo EKG robiłam 3 lata temu.
Bezpłatne porady lekarzy specjalistów oraz badania EKG, ciśnienia, poziomu cukru czy spirometrii. Można było również oddać krew. W sobotę na limanowskim rynku zakończyła się akcja Biała Sobota.
Warto się badać niezależnie od wieku i niezależnie od miejsca, czyli tak naprawdę również takie akcje jak najbardziej powinny być organizowane i uważam, że bardzo dobrze spełniają swoją rolę.
Chętnych do przebadania nie brakowało, a cała akcja spotkała się z przychylnym nastawieniem przede wszystkim ze strony pacjentów. Również udzielający porad lekarze wyciągnęli swoje wnioski.
Mam nadzieję, jako naukowiec, jako lekarz, który prowadzi specjalizację innych lekarzy, uczę studentów, że takich dni będzie jeszcze wiele tutaj w tej miejscowości.
Muszę powiedzieć, że zaskoczyłam się takim dużym zainteresowaniem, bo spodziewałam się jednak troszeczkę mniejszego.
Te badania profilaktyczne absolutnie nie dają nam gwarancji nieśmiertelności, ale na pewno gwarancję długiego życia i po to trzeba się badać profilaktycznie.
Pozytywne są, ale są rzadko. Powinno być częściej.
Biała Sobota została zorganizowana przez Limanowski Szpital oraz Starostwo Powiatowe. Józef Budacz, TV28.